Dobrze o tym sobie zdać sprawę, że to, co się dzieje, to jest tak jakby w rodzaju lekcji. Wasza dusza zeszła tutaj po to, aby popatrzeć na świat z doświadczenia, nie z wiedzy. Bo wiecie o tym, że wiedza to jest tylko wiedza i wiedza niewprowadzona w życie to nic nie jest warta. Więc jeżeli będziemy patrzeć na to przez pryzmat doświadczenia, to przyszła tu właśnie doświadczać. Ta niesamowita iskra wszechświata przyszła do tego ciała doświadczać. Czyli jeżeli doświadczyło jakichś tam zdarzeń, które były potrzebne, które niby były złe, bo wam zrobiły na ciele, na psychice krzywdę, to można to odebrać z drugiej strony i taką stronę ja proponuję. Proponuję, żebyś popatrzył, żebyś popatrzyła na to na zasadzie lekcji. Tylko czy tą lekcję zdasz, czy tą wiedzę posiądziesz, ale nie sprawdzisz, jak to działa, czyli nie powiesz stop w niektórych sytuacjach, albo powiedz odwracam się w drugą stronę, to nie będzie to do końca to, o czym mówisz. Będziesz mieć żal, złość, zawiść. Tylko wiesz co? Przez tą żal, złość i zawiść robisz sobie krzywdę. No właśnie, te krzywdy to są niesamowite rzeczy, bo jeżeli my sami siebie krzywdzimy, sami siebie biczujemy, sami sobie utrudniamy nasze życie, to kto za to odpowiada? No powiesz, dobra, ale ten ktoś mi coś tam zrobił, ten ktoś mi zrobił bardzo wielką krzywdę. No tak, ale nie do końca wiemy, dlaczego on to zrobił. Dlaczego wyszło to z niego? Czy to jest karma, którą musiał przepracować i być dla ciebie lekcją? Czy to musi być ktoś, kto po prostu zrobił to dlatego, że nie miał innego wyjścia? No jak to nie miał innego wyjścia? Pamiętajmy o tym, że jeżeli schodzimy na ziemię, to z tych poprzednich żyć mamy zadania, które sami sobie układamy. Wiem, może to brzmieć dla was jak herezja, ale myślę, że warto, aby te słowa do ciebie trafiły tak puk, w takie dobre miejsce, żeby się nad tym zastanowić i to sprawdzić u siebie. Dlatego, że jeżeli pewne rzeczy przychodzą do nas, robimy i ten ktoś mnie skrzywdził, ten ktoś mi coś powiedział, a jesteś w jego butach, żeby sprawdzić, co nim kierowało? No nie. A może miał zły dzień? A może była to jakaś sytuacja, która mu się powtarzała i też musi coś przerobić. I akurat ty stanąłeś mu na drodze, ale nie bez powodu, bo przypadków nie ma. To znaczy, że ty też masz do przerobienia podobną sytuację. Ktoś kiedyś powiedział, że zdarzenia, które